Ty, jak tu ładnie jest. Ile złomu.
Cześć, witamy Was serdecznie w naszej firmie Moto-Leader. Dzisiaj naszym specjalnym gościem jest Marek. Na pewno kojarzycie go z programu złomowisko.pl.
Ty, co my nienormalni jesteśmy? Dawaj, to zjeżdżamy na bok. Ciasto dają. Jak ciasto dają, to jedziemy. A jak? A ty gdzie?
Ja z Januszkiem jadę.
Oszalałaś? Ty! Siwa gnido! Wsiadaj i mi tu głupot nie gadaj!
Mareczku, bardzo się cieszymy, że znalazłeś chwilę i odwiedziłeś naszą firmę. Dziękujemy Ci, że ogarnąłeś plac z niepotrzebnych rzeczy.
Dobrze! Morda je... I tam jest jeszcze jeden! Ty no dawać, no dawać, no! Janek, dawaj, bo tam towar czeka do załadowania. Bo się rozmyślą i nie dadzą. Zobacz, jeden ładuje łopatą, a drugi gada i nic nie robi.
Dobra, weźmiesz się za robotę?
No synku, ja wystarczy, że załatwiam złom, a ty jesteś od tego kolegą, żebyście na ty zarobili.
Co, Marku, dobry złom?
No tak, dobry, tylko jeszcze mało. Znaczy, że jeszcze mało miejsca na pakę jest.
Ale to aluminium.
Jak ja aluminium? Jak tam stal widzę. Ty pijany jesteś, ty gorzej pijany ode mnie jesteś. Ty jaki to paśnik brzuch pazerny. Mówi, że aluminium dał, jak nie dał aluminium, tylko stal dał. On myśli, że ja jestem głupi, jak mój syn młodszy. Pazerny jak moja teściowa i żona. Rafirynda.
Przygotowaliśmy tutaj dla mordeczki naszej małą niespodziankę. Był to pokaz driftu dwoma samochodami.
I dawaj go na złom. Przyczepkę jedziemy!
A do czego to są oleje?
To zaraz ci powiem wszystko.
Do czego to są oleje?
Do motocykli, do samochodów. Mamy też specjalny olej do twojego busa.
Gdzie?
To za chwilkę ci powiem, poczekaj.
A filtr gdzie jest?
Słucham?
A filtry?
A to filtr zmieniasz?
No jak?
Chcemy przekazać tobie olej najlepszy do twojego busa, żebyś dalej mógł wozić złom i przyjechał miliony kilometrów, jeszcze żebyś do nas wrócił. Dla ciebie, proszę bardzo, najlepszy olej.
Dobrze. O! I ja polecam go do każdego samochodu.
Dzięki.